Proszę Państwa, Paweł będzie skakał. Uuu, shit. Witam. A on się poci dosyć potężnie.
Nie. To jest ten syf.
Nie.
Poci się?
Jeszcze jak? Zobacz, tu masz tłuste. Ta. Tam pineska była.
A?
<laughs> Pineska tam była, dobrze, że na to nie wskoczyłem.
Nie jest pineska.
To nie jest pineska, ale rozcięłoby, bo jest ostre.
Podkładka. Ciąłby ci.
Co to jest, guys? To jest jak pineska, zobacz. Czekaj, to nie, nie, nie chcę, żeby to leżało tutaj, bo jeszcze ktoś inny będzie miał mniej szczęścia niż my i coś mu się wydarzy. Dlatego najmądrzejszym pomysłem będzie położenie to o, <laughs> między poręczą. Jezu, ale ja jestem głupi. Dobra, przynajmniej nie jest na ulicy i nikt niech tego nie przedziurawi się o to czy coś. Wow. Ja jakbym spróbował, to bym zrobił pewnie jakieś dwadzieścia trzydzieści stopni i jeszcze by mi się złamał wahacz.
Czy miałeś raz spawany, czy kilka razy?
Wahacz trzy razy, a wspornik główki raz. O, no.
I że to jeszcze jeździ.
<laughs> No jeździ. Wzmocnione to jeździ do czasu. <laughs> Nie ten bieg mam. Na trójce nie polecam. Huu. Huu.
Nasmarowałem łańcuch.
Ua, też słychać, znaczy nie słychać, że słychać.
Nie. Wiem.
<laughs> Tak. <laughs> To chyba prosto, bo czerwone będziemy mieć przez trzydzieści sekund.
No to jak chcesz.
Tam. Ojejku. Nope. Ja jak widzę dzieciaki, to już mi się źle robi.
Czemu?
Bo wybiegają. W najmniej oczekiwanym momencie. Czekaj, muzykę mi wyłączyło. I chcę ją przywrócić do stanu słyszalności.
Piękny patent na agrafki. Nie wiem, ale od jakiegoś ziomka z YouTube'a też to wziąłem, wiesz? Nie pamiętam, u kogo to było. Może ktoś wie, kto tak był zaopatrzony w taki patent, to może ktoś z widzów podpowie.
Działa? Działa.
No działa, jest bardzo dobry. <laughs> Zje mnie, uciekać! To w prawo, na fontanny. <laughs>
Dobrze, ręka.
Ja też mam ten problem.
Szeroka kierownica.
No ja mam osiemsetkę, także chyba jeszcze szersza niż twoja.
Ja mam osiemset.
Tak? No to mamy to samo.
Zdarza, poćwiętne. A ile płaciłeś za spawanie?
Stówkę.
<laughs> Za każdym razem.
Ostatnio udało mi się nie zapłacić, bo stałym klientem jestem.
No bo...
<laughs>
A to ile ci pęka? Mniej więcej?
Cztery miesiące, pięć. Coś takiego.
A ile już przejeździłeś od ostatniego spawania?
Cztery miesiące. <laughs> Więc jest blisko. Pa, jaka bryka. Skubany. To jaki to pożyje. W ogóle ja nagrywałem z tamtym ziomkiem i teraz go nie ma, a jesteś ty, więc tak w sumie z... Ewolucja.
Ewolucja.
Ja też, że driver się zmienił, to jeszcze rower. piętnaście minut nam zajmie jazda tam. piętnaście dziesięć, coś takiego. Ale... O, interwencja. O. Jak ci się podoba?
To się chyba nie podoba.
Proszę Państwa, Paweł będzie skakał.
Kolega se w locie.
Uuu, shit. Żyjesz?
Zmieniłem przerzutkę kolanem.
Tak?
No. Ale dopiero tutaj.
Myślałem na początku, że ty specjalnie się wyglebiesz tutaj.
Nie. Pył się sypie.
Okej. Weź tak lepiej pouderzać niż tak wpychać. O, no, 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 dokładnie tak. I lepiej jest. Się teraz już chyba siedzi normalnie, nie?
Siedzi, siedzi. No tylko to jest też taki problem, żeby się nie wywinąć w tę stronę. A dalej to już masz po prostu prędkość i już <laughs> haha, następna.
Jezu. Mówię ci poleć, bo się prosi aż. Ale zobacz, jakie masz płaskie lądowanie. W miarę.
Garbik.
No.
Na sto procent niego jeździłem.
Idealne na koło tylne. <laughs>
Szczególnie na dwudziestka dziewiątka. Nie doleciałem, ale spoko.
Przyjemniejsza jest o wiele, nie?
Jest łagodna. Tu już nawet się lekko zdołałem wygiąć. Nie wiem, czy było widać, ale się poczułem jak dziecko w piaskownicy.
Kozacko. Było widać naprawdę flow miałeś bardzo dobre.
Teraz mi się podoba.
Teraz minimalnie za wolno, nie?
Troszkę tak. Ale i tak się czuję spoko.
W sensie, no ta druga jest naprawdę komfortowa.
Tu tak, ale tak wrażenie jest takie, jakbyś miał lądować tu, nie?
Mhm.
Fajne. Fajniejsze wrażenie. Może dlatego, że to pierwsze dirtowe hopy.
Hmm. I stoliki.
Stoliki, no.
Dokładnie.
Pagnoje, jak się napił.
Weź go wy wybuchnij. W sensie tak go ściśnij obok, żeby go wybuchło. Dobra.
Oła.
<laughs> Piach do oczu?
Co? Nie, komar wokół.
O, jeszcze lepiej. To na początku jest tak, że jak zakładasz kanał, to jest ale fajnie.
No.
Będę wrzucał filmiki, jak dobrze jeżdżę. W sensie nie jeżdżę dobrze, nie uważam, że jeżdżę dobrze.
No, mi się podoba.
Bo, bo wiadomo, że można jeździć lepiej zawsze. Ale wiesz, będziesz coś robił, jeździł, to będzie spoko, nie? Po czym zdajesz sobie sprawę na trzecim, czwartym filmie, że ta, każdy film to jest ta sama miejscówka.
I że się nudzi.
Tak, no i to się nudzi, nie? Bo w Egu w mieście mamy naprawdę mało miejsc. Tutaj doszedł bis, więc parę odcinków z bisa pewnie będzie nagranych.
No.
Ale tak, to jest ciężko znaleźć jakiś taki, wiesz, ciekawszy content do nagrywania, bo yy, wiesz, może innych ludzi to nie nudzi, ale ja się sam nudzę nagrywając i montując cały czas to samo, nie? W kółko, tylko do innej muzyki, takie odgrzewanie kotleta trochę, nie?
No tak, tak, tak. No to tak, tak, tak.
Patrz, cieknie olej, więc wiadro podłożyli. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, no offense dla właściciela, czy coś, żeby mnie nie pobił zaraz, żeby nie miał kolejnego pozwu do sądu, jak wcześniej ten, <laughs> co? No, ziomek mi groził pozwem. Pisał mi, że jak nie będę o jedenastej na skateparku, to będę miał przejebane. <laughs> I wyszło tak, że nawet mnie w mieście chyba wtedy nie było. <laughs> Więc nie miałem jak przyjechać na ten skatepark. A jak byłem, to miałem jakiś, to byłem już umówiony.
Czułeś, że masz przejebane?
Nie.
No właśnie.
W sensie na początku czułem, ale nie.
Raz.
Już bliziutko jesteśmy.
<laughs> Naprawdę blisko tego słupa było. Witam. Chcę zobaczyć tylko, jak działa zawieszenie. I jak tu jest wysoko. Jezusie.
Ty nie jeździłeś na wcześniej?
Nie. O Jezusie.
Ten przedni amor jest taki. Do przodu.
Ale no czuć, że to jest zjazdówka, a tamto, że to freeride. Masz różnicę między freeride'ówką a...
O luju.
<laughs>
Ten... Ten kąt Amora. No,
Ale mi przód bardziej wybija. Chciałbym to próbować, ale tam vlog jest nagrywany z kucyków. I średnio coś można zrobić. O Jezus. Teraz miałem najtragiczniejszy skok w mojej karierze życiowej.
Ja dobiłem.
<laughs> Słychać było.
O kurwa, ślizgo.
A, trzeba mieć ogromną prędkość na to wybicie. To jest tak płasko.
A ja nie.
To, to był challenge?
No. <laughs>
Może byś wziął rakietki, pograł, nie?
Słucham?
To służy do czegoś, do skakania rowerem?
No nic tu w tym mieście nie służy, więc trzeba jakoś sobie wymyślać. Ale ja nie pyskuję, ja normalnie z panem rozmawiam.
Tak nie należy. Nie, jesteś niegrzeczny, bo odnosisz się po prostu, wiesz... Wystarczy powiedzieć tak, no ma, ma pan rację, bo to służy do ping-ponga.
No ale nikomu teraz nie przeszkadzam.
Tą górkę ty i młodsi koledzy, którzy na was się napatrzą, zniszczyli górkę, która należy, służy do zjeżdżania na sankach dla dzieci.
A przecież jest druga tam przy Biedronce.
To wszystko jest usypane.
Mhm.
Tak, ja tu mieszkam czterdzieści dwa lata.
Nie, rozumiem, ja przytakuję, tak, wierzę, że tak mogło być.
Tymi rowerami czemu wy nie pojedziecie do Bażantarni sobie albo gdzieś indziej?
Bo tam nic nie ma takiego.
Chyba są ciekawsze miejsca.
No właśnie, niestety nie, dlatego tutaj jestem, proszę pana.
Bardziej ekstremalne. Można sobie poszaleć, kurde, strasznie.
Chciałbym, żeby można było sobie poszaleć. Naprawdę, chciałbym. Czemu ludzie wiedzą lepiej? No i przez takich ludzi ludzie nie wychodzą z domu, tylko wolą piwniczyć w komputer. Bo okej, spoko, dla sanek, a jest coś tutaj dla dzieci powyżej roku dwunastego? A sorry, jest boisko do piłki nożnej. Bo wszyscy lubią piłkę nożną, co nie?
Ale nawet bramek nie ma.
A no, zapomniałem, i siatek też nie ma. Guys, są dwie górki. Dwie. Co szkodzi, żeby jedno z dwóch było na co innego? Żeby ktoś też mógł czerpać z tego przyjemność.
Powiem ci tyle, nie?
No jest takie, wiesz, pierdzielenie, gościowi się nudzi, chce się do czegoś przyczepić, to... No ale przecież taki dziadek wie lepiej, że jesteś w bażantarni niż jeżdżący Krzysztof. Przecież ja nic nie wiem, stary, co ty? Ja wczoraj na rower wszedłem.
Skok. Ach!
Pedałem obtarłem.
To teraz ja. Huh. Huh. Ale dobry lot miałem. Ale jeszcze mógłbym dalej, wiesz?
No tu już.
Pokaż.
Końcóweczka, nie?
No.
Nie.
To wyglądało jak spacerek.
No, takie było.
Ale w sumie gdyby tu był podjazd.
No. Do zrobienia chyba.
Lecisz?
No. Huu!
Ja będzie montował.
Ale fajne to było.
Idealnie wyszło. No kurwa, tu mnie zaskoczyłeś, no.
O. <laughs> Prawie. Kolejnego dropa zrobimy szalonego. Robię to.
To jest kurwa jaj. Co no chuj to jest?
Co?
Co to za schody w ogóle?
Chcesz mnie nagrać?
Hmm.
Stąd? A ty stój i mów, czy mogę jechać, nie? Żeby nie było przypału. I szybko jedno, one take, bo tu są kamery i strażnik może iść już do nas.
E, czekaj, gdzie mam patrzeć, czy nic nie jedzie?
Tutaj, czy nic nie jedzie? Czy tam nic nie jedzie? I bo tutaj sobie dojadę, nie? Ale czy tam nic nie jedzie?
Bo we have one take.
Dawaj, włączam telefon, podaj jedna próba. Wiesz, Rosji, ja ci powiem kiedy.
Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Ale to było dobre. Ja ale to jebało.
Ja. Kurwa.
Ale to było...
Replay?
Co?
No replay w chuj.
Replay?
Nie no.
Pokaż to
Chyba nie. Ale byłem tak obsrany przed skokiem. A mówię, nie, muszę to przelecieć. Oh, shit.
Chciałem jeszcze chmurę puścić.
Pokazujesz schody, nie kurwa, nie skoczysz. Jesteś przygotowany na to, że dobra, chwilę postoimy, ten może skoczy, nie? A ty kurwa ustaw się, lecę.
<laughs> Mówię, mieliśmy jedną próbę, bo tam ochroniarz przychodzi od razu, nie? <laughs>
Myślałem, że pękło.
Nie, cała jest.
Cały sztywny byłeś.
No. Pierwszy raz w życiu to zrobiłem. <laughs> Widać zresztą chyba.
Dobrze, że się ogarnęłeś.
No.
A nie, bo byłeś sztywny, jak się wybijałeś.
No. Pod koniec już puściłem, nie? Wszystko i było ładnie.
Bo inaczej by połamałbyś sobie wszystko, nie?
<laughs>
A.
I tu w prawo od razu.
Połamało, a mi przód przestał łapać. Jakim prawem to jeszcze żyje?
No, także przyjemne dosyć. Uwaga. <laughs> Boże, co za czub.
Odezwał się! A co tam było? Zostało jeszcze jedno schody dla ciebie na dziś.
Na dziś już nie, dzisiaj mam dosyć. Mam nadzieję, że szybko wrócisz do Elbląga.
Też mam nadzieję.
A na ile przyjechałeś?
Ja to wierzę.
I to się jeszcze nagrało. Ja od razu wiedziałem, że jedziesz za szybko. Od razu jak wskoczyłem.
Ale uratowałem się, leciutko dotknąłem. Jakoś tak dotknąłem.
Coś pięknego.
I dlatego tylni i przód, nie? Od razu. Żeby tył przyhamować.
Oh shit.
Jak ten sam tył wcisnął, to bym jeszcze jechał tak czy siak.